No powiem tak, co do Nikity, no to widziałem, że ona chce tam się poddać zabiegowi liposukcji i powiem wam, że no głupiutka według mnie dziewczyna. Już wam tłumaczę, dlaczego uważam, że jest głupiutka. Bo okej, przytyła. Gdyby to zrzuciła ciężką pracą, ćwiczeniami, to ludzie by powiedzieli: o, szacun, nie? Szacun, że się wzięłaś za siebie, że samodyscyplina i tak dalej. A pojechanie i na odsysanie tłuszczu, no to jest takie, wiecie, no, taka droga na skróty. A jeszcze jak się okaże, że zrobi sobie ten zabieg, a później po pół roku znowu wróci do tej wagi, którą ma teraz, to dopiero ją ludzie będą cisnąć. Bo ona twierdzi, że ona jedzie na zabieg, no bo ludzie dokuczają, nie? Wiecie, ma fajną okazję. Przytyła, okej, zdarzyło się, idę na siłownię, pokazuję. Przecież ten jej chłopak też chodził na siłownię i pokazuje, że o, potrafię się zmienić, mam samodyscyplinę, samozaparcie. To też wyrabia charakter, jak ktoś regularnie ćwiczy na siłowni, ale nie, lepiej do Turcji. Panie Turku, proszę odsysać. I tak jak ja mówiłem o tych moich wzrostach, że ja no jeszcze sobie poczekam rok, dwa. Jeżeli nie da się tych wzrostów zlikwidować ćwiczeniami, to sobie pomyślę, że albo je zostawiam sobie do końca życia, albo no ja bym chyba nie chciał zabiegu i tak dalej. Już wolę z tym żyć, bo one mi jakoś tam bardzo nie przeszkadzają. Ale ona, no, ona ma po prostu tkankę tłuszczową, no to idzie się na siłownię i się ćwiczy, robi się cardio i schodzi. No trzeba mniej jeść, więcej ćwiczyć. Odchudzanie jest dosyć proste, uważam. Deficyt kaloryczny, nie? Nie herbatka ziołowa, bo tam przyjaciółka przyjaciółki poleciła, nie pastylki, tylko mniej żreć, więcej ćwiczyć. <laughs> To jest cała... No chyba, że ktoś ma jakąś chorobę, nie? Ale ona nie miała. Chociaż teraz powie, że...
Od dłuższego czasu musiała mierzyć się z nieprzyjemnymi komentarzami na temat swojej wagi. No i rzeczywiście, jeżeli porównamy nagrania sprzed około 7-8 miesięcy, to było widać, że Nikita była bardzo szczupłą dziewczyną. Zresztą wielu internautów była ona uważana nawet za atrakcyjną. Do tego stopnia, że w pewnym momencie rozwoju swojej kariery zdecydowała się nawet założyć konto na platformie OnlyFans. Aktualnie natomiast boryka się ona.
Ja z nią miałem tylko jedną interakcję. Były chyba urodziny Wojtka Goli. Było jasne powiedziane, że ma nie być kilku osób, bo ja nie chcę mieć żadnych powiązań z pewnymi osobami i pamiętam, że wróciłem skądś, chyba ze stacji, nagle patrzę Nikita, Ferrari i... A, i Truman. No to Trumana to zobaczyłem pod bramą, to pierwsze co zrobiłem, powiedziałem: Wojtek, co ty odpisz? Więc Truman chyba nawet nie wiem, czy wszedł do chaty, czy nie. A później powiedziałem, że właśnie no, umawialiśmy się inaczej, jeżeli chodzi o Nikitę.
Czy to ładnie, że ludzie piszą jej takie komentarze? No pewnie, że nieładnie, nie powinni tak robić. Szczególnie, że nie zawsze, jeżeli ktoś ma problemy z nadwagą, to od razu to oznacza, że chodzi codziennie na McDonalda. Może to wynikać z rozmaitych, różnych problemów zdrowotnych. No więc ja bym w jej stronę takiego komentarza nie rzucił, no i bym takich komentarzy nie popierał. Natomiast zasugerowałbym jej pewnie albo odpoczynek od social mediów i złapanie do tego wszystkiego dystansu, albo próbę przepracowania sobie podejścia do tych komentarzy, żeby się aż tak nimi nie przejmować. Nie było mi niestety dane z nią w tym temacie porozmawiać i Nikita zdecydowała się podjąć nieco inną decyzję. Czyli mnie, widzimy się po zabiegu.
Napisała influencerka. Natomiast jakiś czas później rozwinęła ona swoją wypowiedź na jednym ze streamów, informując, że podda się zabiegowi liposukcji i nie zgadniecie, kto jest temu winny.
Kochałam swoje ciało, bardzo je lubiłam, akceptowałam siebie, ale przez komentarze, które zaczęły spływać na mnie i to komentarze typu, że jak zdechnę, to mi dwie dziury
Ja ogólnie Alistarem nie lubię grać, ale do tego, co mówi Nikita, no to ta dziewczyna nigdy nie będzie szczęśliwa z takim podejściem. Bo okej, kocham swoje ciało, ale że ludzie w komentarzach nie kochają, to ja już nie kocham swego ciała i go zmienię. No to sorry, jeżeli ty jesteś taka podatna na opinię innych, taka z zewnątrz sterowna, no to nie odnajdziesz szczęścia. Bo wiesz, nawet dla beki będą ci pisać, że ale włosy, lepiej byś wyglądała, jakbyś wyłysiała. To ona, o, lubiłam swoje włosy, ale trochę se wyłysieję. Wyłysiała i o, ludzie piszą, nie, no z tamtymi lepiej. I to wiecie, no to się będzie ciągle, będzie się pchała w jeszcze większe w otchłań depresyjną. Natomiast jest jedna na to rada. Pokochać siebie, zaakceptować siebie. No i też nie idzie, żeby nie iść na skróty, no bo ja trochę uważam, że ona sama na przykład woli schudnąć, tylko tak zrzuca na innych, nie? Natomiast jeżeli woli schudnąć, no to ja właśnie mówię, że lepiej, a zwłaszcza, że jest influencerką, no to lepiej właśnie, żeby pokazała też innym młodym osobom, że ciężką pracą, zobaczcie, okej, się trochę zaniedbałam, ale zaraz będę zadbana i ciężką pracą pokażę wam. A te właśnie takie, o zobaczcie, przytyłam, jadę do Turcji i będzie dobrze, to też przede wszystkim pokazuje młodemu pokoleniu, że droga na skróty, że warto tylko mieć pieniądze i se robić zabiegi. To jest takie niespoko według mnie.
No i ktoś zapyta, dlaczego my w ogóle tutaj o tym mówimy i kogo obchodzi jakaś operacja jakiejś influencerki, która po prostu nie radzi sobie z hejtem i negatywnymi komentarzami. Ano dlatego, że ta wypowiedź Nikity zdobyła prawie 2 miliony zasięgu na TikToku i w związku z tym czuję, że warto głośno powiedzieć, jakie są z tym statementem problemy. Pierwszy najważniejszy, że influencerka słowem nie wspomina o podjętych działaniach celem redukcji tkanki tłuszczowej, takich jak na przykład dieta, treningi, deficyt kaloryczny. Nie wspominała, czy konsultowała się z dietetykiem. Okej, rzeczywiście zza kamery jej narzeczony tutaj wspomina o tym, że no wyniki badań ma dobre, chociaż nie wiemy, co to oznacza, ale uważam, że szalenie niebezpiecznym jest podawać liposukcję jako taki zupełnie normalny i standardowy sposób na to, żeby schudnąć, bo ludzie piszą nieprzyjemne komentarze. I całe szczęście sporo osób to dostrzega, co pokazuje chociażby najbardziej wylajkowany komentarz pod tym filmem, który pyta, nie lepiej po prostu schudnąć? I oczywiście należy dodać, że są sytuacje zdrowotne, które albo uniemożliwiają, albo niesamowicie mocno utrudniają redukcję tkanki tłuszczowej, szczególnie kiedy mówimy o zaburzeniach hormonalnych. Nikita jest też osobą, która w swoim życiu zażywała bardzo dużo co na pewno ma wpływ na to, jak teraz wygląda i jaki jest stan jej zdrowia. Ale przepraszam, to chyba nie jest tak, że ktoś jej to siłą podawał i sama się gdzieś do tego stanu doprowadziła. I tu przychodzi mój drugi problem z tą wypowiedzią, ponieważ moim zdaniem szerzy ona bardzo niedobre podejście do życia generalnie, polegające na niebraniu jakiejkolwiek odpowiedzialności za to, co się w naszym życiu dzieje. Przytyła, bo brała substancje psychoaktywne i z nich zeszła. No, w porządku, tylko brak wspomnienia o tym, że to ona podejmowała decyzję o tym, żeby je przyjmować, więc jest za to odpowiedzialna, co się teraz dzieje. Ludzie piszą negatywne komentarze, więc idę na liposukcję. No to jest zwrot, który chyba, jak rozumiem, miał na celu wzbudzić jakieś wyrzuty sumienia u odbiorców. Nikita działa w internecie nie dlatego, że musi, tylko dlatego, że zarabia na tym potężne pieniądze. Czy to na galach freak fightowych, czy pokazując swoje ciało za pieniądze na platformie. W związku z tym z pracą w internecie jest jak z każdą rzeczą w naszym życiu. Oprócz tych pozytywnych aspektów są też negatywne. A ja tak od siebie dodam, Nikita, jeżeli to oglądasz, naprawdę odwołaj ten zabieg, odezwij się do dobrego dietetyka, znajdź dobrego trenera personalnego.
Właśnie, nawet widzicie, to jest takie... Nawet content by jakiś zrobili z tego, że nawet, czekajcie, był glow up za 100 koła, to mogliby sobie nazwać kanał glow up, jak tutaj nawiązać? I wiecie, jakiś taki sportowy, że pokazać właśnie z jakimś trenerem czy coś, zwłaszcza, że ten jej chłop ćwiczył, tylko że się nie chce, nic im się nie chce. Jedyne, co im się chce, to robić zdjęcia na OnlyFans i to też bez pomysłu, podejrzewam. Nie wiem, czy ktoś z was wykupił Nikity, jak coś to współczuję, ale no nie wierzę, że tam jest kreatywność jakaś, nie? Fagata też miała kilka takich zabiegów. Ile ona by zyskała w oczach ludzi, gdyby zamiast iść na zabieg, to robiła jakiś kanał, że okej, jest jaka jest, ale sobie ma jakiś tam jeszcze drugi kanał i pokazuje, jak ostro tyra na siłowni, nie? To już inaczej patrzycie na człowieka, okej, jest jaka jest, ale tutaj szacun, że codziennie mocne ćwiczenia, dbanie o sylwetkę, wtedy też sylwetka jest inna. Ja na przykład mam tak, że jak dziewczyna ćwiczy na siłowni, to jest dla mnie z automatu atrakcyjniejsza, jak oczywiście potrafi ćwiczyć na tej siłowni. No, więc ja właśnie uważam, że takie influencerki, które chcą schudnąć, to że naprawdę mogą tylko zyskać, robiąc jakiś content z tego.